Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Tarot i Magia. Dzisiejsza energetyka, proszę Państwa, jest nadawana na żywo, więc chciałabym Państwu bardzo, bardzo podziękować, że w tym czasie, kiedy mnie nie było osobiście, a były nagrane energetyki, Państwo byliście i komentowaliście. Z całego serca dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie życzenia świąteczne, no i za to, że jesteście za, ze mną. Jeżeli chodzi o karty dziękczynne, a nazbierało się ich sporo, i karty urodzinowe, które były w, opłacone, znaczy opłacone to może brzmi, brzmi nieładnie, zasilone wsparciem kanału, te wszystkie karty wyciągnę w nowym filmiku po dzisiejszej energetyce, czyli dla tych, którzy obdarowali kanał, żeby się dalej rozwijał, żeby mogła, nie wiem, w różne rzeczy inwestować, chociażby w nowe karty, i dla tych, którzy zamówili kartę urodzinową, czy dla siebie, czy dla bliskich, będą dzisiaj one wyciąg- wyciągnięte w oddzielnej energetyce. Więc kochani, bardzo proszę, bądźcie, bądźcie ze mną w kolejnym filmiku, w kolejnym filmiku. I teraz tak, kochani, kto pamięta, od jakiego znaku powinnam dzisiaj zacząć? Bo ja właśnie tego nie zobaczyłam, a kartki, gdzie zapisywałam, to troszeczkę pogubiłam, więc jeżeli o, od Panny Mateusz, cześć Mateusz, bardzo dziękuję i w takim razie zacznę od Panny, <clears throat> ale może jeszcze zobaczymy, słuchajcie, numerologię na jutrzejszy dzień. Jutro mamy dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Już sprawdzam. Trójka z miesiąca, jedynka z dnia i oczywiście ósemka z roku, bo dwa tysiące dwudziesty czwarty to ósemka, czyli całość daje nam trójkę. Czyli słuchajcie, trójka, jedna z moich najbardziej ulubionych wibracji, zważywszy, że z dnia jest też jedynka, bo dwadzieścia osiem, dwa plus osiem daje nam jedynkę, może być to całkiem dobry dzień, zarówno pod względem towarzyskim, jak również pod względem takiego działania, tak? I oczywiście można powiedzieć, pomimo, <clears throat> że księżyc ubywa, bo zbliżamy się do nowiu księżyca, to mimo wszystko przy tej jedynce z dnia warto wziąć się za jakieś takie ambitne rzeczy, może z czymś zrobić porządek, może coś nawet bym powiedziała zacząć, nie odkładać do pierwszego stycznia czy do innej daty, tylko już teraz za różne dobre zmiany brać się. I o tym mówi, i o tym mówi numerologia, również mówi o tym, że bardzo dobry czas do twórczości, jak również bardzo dobry czas do współdziałania z innymi ludźmi. I jeżeli byśmy sobie z czymś nie umieli poradzić, warto poprosić o pomoc innych. Kochani, ja jeszcze powiem, bo dopiero teraz tak naprawdę powysyłałam dzisiaj tokeny. Jest medytacja i webinar Magia Nowego Roku w najbliższą niedzielę, czyli dwudziestego dziewiątego grudnia o godzinie osiemnastej. Jeden z najlepszych webinarów, nawet jak byliście rok temu, to też warto, gdzie poprzez medytację z Archaniołem Michałem i aniołami oczyszczania będziemy oczyszczali się ze wszystkich złych rzeczy, które się wydarzyły w dwa tysiące dwudziestym czwartym dla nas, w aspekcie zdarzeniowym, jak również w aspekcie naszym duchowym. Jest sporo miejsc wolnych, dlatego że tak naprawdę to ja dzisiaj dopiero oficjalne, e, oficjalne ogłoszenie dałam i na Facebooku, i teraz jest one pod filmikiem, jak można się zapisać. I jest miejsc wolnych na żywo na trzynaście. trzynaście. Jeżeli ktoś z Was <clears throat> nie mógłby być dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego o godzinie osiemnastej, to można wykupić nagranie, które będzie można no, otworzyć w ciągu trzech dni po, po medytacji, no ale dobrze by było, żeby do trzydziestego pierwszego grudnia do godziny, e, do godziny zero zero, tak, żeby z tych wszystkich złych rzeczy się pozbyć. Ja dzisiaj wysyłałam e, tokeny, jeżeli ktoś się teraz zapisze, pewnie te tokeny dopiero jutro przy pomocy, przy udziale Jakuba, e, mojego syna, wyciągnę. Nie wyciągnę, a wyślę. Dobrze, kochani, wyciągamy karty na jutro i później kończę energetykę i proszę Państwa, bądźcie ze mną właśnie szczególnie ci, którzy wsparli kanał albo zamówili kartę urodzinową, będę dla Was wyciągała karty dziękczynne. Dobrze, ja tasuję karty, ja tasuję karty i zaczynamy od Panny. Co dla Panny na dwudziestego ósmego grudnia? Na dwudziestego ósmego grudnia dla Panny karta e, Król Denarów. Ja Króla Denarów bardzo lubię. Oczywiście może on oznaczać sprawy związane z mężczyzną i mężczyzna, rozmowy z mężczyzną, być może jakaś pomoc mężczyzny będzie ważna. <clears throat> Przepraszam, ale również Król Denarów mówi, że dobry dzień do różnego rodzaju zakupów i to niekoniecznie, nie wiem, salami czy, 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 czy nie tofu dla wegetarian, tak, bo może, może, może jakieś wyprzedaże z krótkim terminem, ale czegoś, co miałoby służyć długo, tak? Czyli wykorzystajcie taką dob-, dobrą okazję, e, może nawet też dobre przemyślenia takie zawodowo-finansowe, które już teraz, znowu nawet nie czekając do pierwszego stycznia, warto wprowadzić w życie. Co dla wagi? Dla wagi czwórka mieczy. Czwórka mieczy jest kartą odpoczynku, rekonwalescencji. I oczywiście może jesteście zmęczeni po świętach czy po jakichś innych zdarzeniach.
To jest jedno znaczenie tej karty, a może po prostu ze względu chociażby na to, że nie wiem, jest zimno, pochmurno, ciemno na dworze, możecie mieć takie nastroje troszeczkę melancholijno-depresyjne i możecie chcieć właśnie bardziej um, przeleżeć, przespać, um, no nie powiem przechorować. Um, Zbierajcie siły, ale też nie izolujcie się za bardzo od świata. <clears throat> Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona mamy moją ulubioną kartę, trójkę pucharów. Karta ha, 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 hi, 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 ploteczek, spotkań z innymi ludźmi. Jeżeli nie takich osobistych, to chociażby telefonicznych i dużo możecie Skorpiony jutro załatwić poprzez inne osoby. Jeżeli ktoś Was gdzieś zaprosi, to skorzystać z zaproszenia, nawet jeżeli by Wam się nie chciało. Właśnie czegoś ciekawego, czegoś dobrego możecie się dowiedzieć. Co dla Strzelca? Dla Strzelca mamy czwórkę buław. Czwórka buław oczywiście dobra jest do spraw uczuciowych, do spraw rodzinnych, jak najbardziej, ale również do takiego różnego rodzaju uporządkowania, zrobienia różnych rzeczy tak, jak należy. I tutaj jest, jest takie przesłanie tej karty, że wszystko będzie szło dobrze, jeżeli będziecie wszystko robili w odpowiedniej kolejności, nie szli na skróty, tak możemy powiedzieć. Kochani, bardzo proszę, <clears throat> pamiętajcie o polubieniach filmiku. Co dla koziorożca? Dla koziorożca nie najlepsza karta, ja bym powiedziała, chyba mi się spełni. Ja koziorożec, oczywiście, gdyby ktoś nie wiedział, karta wisielca. Co wisielec oznacza? Wisielec oznacza różnego rodzaju opóźnienia, czyli gdyby koziorożce coś chciały zrobić na czas, to miejcie zakładkę czasową, bo możecie się nie wyrobić, to pierwsza informacja. Druga informacja, możecie nie mieć energii, możecie być pewnego rodzaju w zawieszeniu, albo właśnie jakimś takim chorobowym, albo trochę nawet melancholijnym. Jeżeli ktoś by chciał <clears throat> bardzo ambitnie przerabiać wisielca, to ta karta mówi, spójrz na różne rzeczy z innej perspektywy. Co dla wodnika? Dla wodnika bardzo dobra karta, karta cesarz. Czyli wodniki bez względu na, na to, czy się będą czuły, czy nie będą się czuły dobrze, będą miały bardzo dużo energii i powinny stawiać na swoim. No i pewne rzeczy bez względu na płeć załatwiać po męsku. Nawet na takiej zasadzie ja chcę, mi się należy, więc to zrobię. No i oczywiście wodniki mogą mieć tendencję do porozstawiania wszystkich po kątach.
Co dla ryb? Dla ryb mamy, kochani, kartę szóstkę buław, karta zwycięstwa. Bardzo, bardzo ją lubię. Ta karta mówi, że za co się weźmiecie, zakończy się sukcesem, o ile oczywiście się za to weźmiecie. Ta karta też zachęca, namawia do aktywności fizycznej, czy chociażby spaceru na zewnątrz. Co dla barana? Dla barana, kochani, as buław. Bardzo dobra karta do miłości, twórczości, czułości, <coughs> kochania kogoś, kochania innych i zaczynania. I można powiedzieć, nawet jak widać na tym obrazku, jak, jak zaczniecie, rozpoczniecie pewne działania, to dużo ciekawych, dobrych rzeczy się zadzieje. Również dobra do kontaktów z innymi ludźmi. Co dla byka? Dla byka paź buław. I paź buław może oznaczać, że sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, zwierzętami, osobami młodszymi mogą być ważne, ale też może ta karta wskazywać na wasze emocje i bycie troszeczkę takim w gorącej wodzie kąpanym. Co dla bliźniąt? <clears throat> Dla bliźniąt mamy królową denarów, czyli sprawy związane z kobietą, kobietami będą ważne. Dobrze jest rozmawiać z kobietami o sprawach finansowych, no i w ogóle brać sprawy w swoje ręce. Macie dobry czas do zarabiania pieniędzy i, i takiego no, brania spraw w swoje ręce, szczególnie materialnych i finansowych. Co dla raka? Dla raka, kochani, mamy eremitę, inaczej pustelnik, więc raki mogą chcieć troszeczkę odizolować się od innych, być może przebodźcowanie świąteczne. Bardzo dobry czas, żebyście w spokoju pomyśleli, czy pomyśleli na, na, na temat swojego wnętrza, rozwoju, czy, czy to, w którą stronę teraz idziecie, jest dla Was korzystne. Co dla lwa? Dla lwa mamy giermka mieczy. Giermek mieczy mówi, że lwy będą dużo myślały, myślę, że dużo działały, nieraz błysną intelektem i słowem. Dobra karta do nauki, do e, takich rozmów do białego rana, e, również do zajęcia się dziećmi. Kochani, e, i to wszystko. Tutaj pani Julianna pyta się, jakie są aspekty na jutro. Nie wiem, proszę pani, bo gdzieś zapodziałam swoje emery-, efemerydy i nie jestem w stanie ich po moim powrocie odnaleźć, a, a kilka godzin dopiero temu wróciłam, <clears throat> więc, więc jest bez, bez aspektów planet. E, może jutro znajdę i może będzie z aspektami. Kochani, jeszcze raz z całego serca zapraszam Was na webinar z medytacją oczyszczającą. Informacja pod filmikiem, jeżeli ktoś chce, to bardzo proszę. A ja zakończę tą energetykę i zaraz będzie nowa, no energetyka może nie, tylko karty dziękczynne i urodzinowe, te, które by były przez ten czas, kiedy nie prowadziłam na żywo. Do zobaczenia za chwilę. Pa, kochani, cześć!